Proszę nie regulować odbiorników, wszystko bowiem jest w idealnym porządku. To my jesteśmy do góry nogami, a to za sprawą atmosfery Szymbarku. To tutaj znajduje się jedyny na świecie usytuowany do góry nogami dom. Znaleźć tutaj można również największy fortepian świata lub chociażby najdłuższą deskę świata. I to między innymi ukażemy w naszym programie Do góry nogami. Zadziwiające, niepowtarzalne, niemożliwe. To pierwsze myśli, które pojawiają się na widok tego oto domu, a jednak możliwe. Jest to alegoria naszego współczesnego świata, naszego otoczenia, domu, rzeczywistości, ojczyzny.
Ten dom pokazuje, że w naszym świecie są różnego rodzaju zagrożenia. I te, które były, a więc faszyzm, komunizm, obozy koncentracyjne, łagry, a zarazem zagrożenia ze strony świata, a więc ekologiczne różnego rodzaju, tsunami, powodzie, trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów.
Wchodząc do środka, niejednemu zakręci się w głowie.
Tutaj nie dość, że ten dom jest pochylony, też przechylony na bok, kąty są zachowane, ale poziomu ani pionu tam nie ma. Poziom jest tylko na stole u góry, gdzie zobaczycie szklankę wody i zarazem schody prowadzące z dołu do góry, czyli z góry na dół w zasadzie. Walkę będzie toczył wasz rozum z błędnikiem, a błędnik z rozumem. Wchodzi się do tego domu przez okno szczytowe z dachu, potem wędruje się przez strych, są tam telewizory. Wszystko do góry nogami, łóżka do góry nogami. A potem schodzi się na dół, czyli do góry, na parter. I tam na obrazach różnych przedstawione właśnie zagrożenia, które w naszym świecie są właśnie, które się nastrafiają. A na koniec zobaczycie papieża Jana Pawła II, który przez lornetkę z dłoni ułożonych patrzy na nas i pyta się, jaki ten świat zastaliście, jaki go zostawicie.
Stolemowi Klawer, tak nazywa się największy fortepian świata i znajduje się nie gdzie indziej, jak właśnie w Szymbarku. Ma ponad 6 metrów długości, 2,5 metra szerokości oraz 1,87 m wysokości. Waży niespełna 2 tony. 30 grudnia 2010 roku wpisano go do Księgi Rekordów Guinnessa.
Dzieło Kaszubów na tej nodze pierwszej, tam gdzie jest Moniuszko, napis Made in Kaszubia Poland, a więc tutaj robiony, tutaj w Szymbarku. Powstał z trzech okazji. Pierwsza okazja to była 200. rocznica urodzin Chopina w roku 2010, w 2011 300. rocznica powstania pierwszego fortepianu. Trzeci cel, dla którego powstał ten fortepian. Kiedy Polacy będą zdobywali złote medale na olimpiadach, to na tym fortepianie będzie na chwałę zwycięzcy grany hymn polski. Na sześciu nogach wsparty, a na każdej nodze portret słynnego, nieżyjącego polskiego muzyka, więc Chopin, Szymanowski, Karłowicz, Górecki, Paderewski i na końcu Moniuszko. Jest to fortepian koncertowy. Grali na nim najsłynniejsi polscy pianiści, a więc Deja, Stabno, Markiewicz, Możdżer, profesor Januszajtis i wielu innych pianistów. Naprawdę dźwięk cudowny. Specjalne struny alikwotowe i burdunowe. Przy produkcji wykorzystano 14 gatunków drewna sezonowanego, w tym afrykańskie mahoń, bibingo. Do strun basowych są specjalne naciągarki, ponieważ one są długie. Nadzorował tą budowę, część fortepianową, światowej sławy fortepianmistrz pan Wolf z Kalisza. To nie tylko jest fortepian, to są także organy. Tutaj, jak patrzymy od przodu, z prawej strony są organy wzorowane na najstarszych organach w Polsce, ze Słupska i z Kamienia Pomorskiego. 18 piszczałek drewnianych, 31 ze stopu organowego, ale coś nietypowego jest w tych organach. Dwie piszczałki nie są stąd. Twórca hymnu narodowego Józef Wybicki urodził się tutaj na Kaszubach, a zmarł w Poznaniu. Obok krypty, gdzie leży, znajdują się organy. Z tych organów wyjęto dwie piszczałki, a zamontowano tu w tych organach, bo on jest opiekunem tego całego instrumentu, opiekun duchowy tego, a więc Kaszub, twórca hymnu narodowego.
Szymbark to niewielka miejscowość, w której znajduje się mnóstwo ciekawych i czynnych eksponatów wpisanych do Księgi Rekordów Guinnessa. Jedną z nich jest najdłuższa deska świata, licząca ponad 36 metrów długości. Do zawieszenia jej na ścianę potrzebnych było 50 mężczyzn.
Niedaleko szczytu Wieżyca, 6 km stąd, znaleziono wysoko na 53 metry daglezję. To jest drzewo z rodziny modrzewiowych. Drzewo to liczyło 53 metry, ścięto metodą moja twoja i przywieziono tutaj. Ale przywózka z odległości 6 km zajęła 16 godzin. Czemu tyle? A bo inne drzewa na przeszkodzie, ostre zakręty, domy, linie energetyczne. Wszystkie te przeszkody trzeba było pokonać, ale udało się. Przywieziono tutaj, ustawiono na specjalnych stojakach i metodą naszych pradziadów zaczęło się ręczne cięcie. Jedna osoba u góry, druga na dole. Każda praca na Kaszubach ma swoją nazwę, a więc ta praca, ta metoda cięcia nazywa się tata, mama albo mama, tata. Cięto 9 dni po 16 godzin dziennie. Cięło kilkaset osób, policjanci, żołnierze, wszyscy, okoliczna ludność. I dnia 12 czerwca 2002 roku został ustanowiony nowy rekord Guinnessa. Deska ma 36 metrów 83 centymetry. Z boczków, które zostały po wycięciu tej deski, zrobiono najdłuższy stół świata. Siedzimy przy stole noblisty imienia prezydenta Lecha Wałęsy, stole, który nas, Polaków, ma jednoczyć, a nie dzielić. Przy stole siadają przecież przyjaciele, a nie wrogowie. Ciekawostką jest to, że przy tym stole może jednorazowo siedzieć 200, 230 osób, więc jeżeli urządzić skromne wesele przy jednym stole, to nic tylko przyjeżdżać do Szymbarku.
Chcemy leso zarzec, tak mówią Kaszubi, gdy kosztują tabaki kaszubskiego wyrobu tytoniowego. Właśnie znajdujemy się w jedynym na świecie Muzeum Tabaki.
W tym wyjątkowym miejscu poznacie Państwo historię tabaki. Znajduje się tutaj bogata ekspozycja tabak. Poznacie Państwo również rodzaje tabaki zażywanej na Kaszubach. Malowidła na ścianach mówią właśnie o rodzajach tabaki. I są to na przykład tabaka wędrowca, tabaka karczemna, tabaka diabelska, czyli po kaszubsku purtkowa, następnie tabaka plotkarska, tabaka królewska oraz tabaka anielska.
Ten stworek z tyłu za mną to nie jest żaden kosmita, a pomnik Świetowida z Kaszub, najważniejszej wartości od wieków związanej z naszym regionem. To właśnie dzięki niemu Kaszubi przetrwali najtrudniejsze próby dziejowe.
Posąg Światowida Kaszuby. Światowida, Świętowida to był Bóg czczony w słowiańszczyźnie, w prasłowiańszczyźnie. Cztery postaci, cztery cechy, które pozwoliły nam od prawieków być gospodarzami na tej ziemi. Drzewo wyrwane z korzeniami, ale zapuściło korzenie z drugiej strony. Pokazuje, że ten nasz lud jest nie do wyrwania z tej ziemi. Pierwsza postać to biskup Konstanty Dominik, pierwszy biskup po I wojnie światowej, Kaszuba. Na piersi modlitewnik kaszubski, a niżej kolegiata Kartuzów w Kartuzach, gdzie zawołanie było memento mori, czyli pamiętaj o śmierci. A więc religijność tego ludu pozwalała tutaj przetrwać. Druga postać to człowiek pracy. Twarz porana zmarszczkami, w jednej ręce topór, pod nogami pług, przez ramię przerzucona sieć. Pracowitość. Bez pracy nie ma kołaczy. Trzecią postacią jest ciekawa postać historyczna. Ma wyciągnięte dłonie i serce w dłoniach niesie. To znaczy z dobrocią do każdego przystępuje, nikogo nie chce krzywdzić. Chociaż pod nogi kładą kłody, chociaż wiatr w oczy wieje, konsekwentnie uparcie dążą do celu. Ten człowiek to Antoni Abraham. On wspólnie z Tomaszem Rogalą udał się po I wojnie światowej do Paryża, do Wersalu domagać się powrotu naszych ziem do Polski. W roku 1920 wrócił tutaj z armią Hallera. Po 148 latach zaboru pruskiego tutaj wróciła wolność, a więc konsekwencja i upór w działaniu. Nie zawracają w pół drogi, dążą do celu. A czwartą postacią jest wielki nasz rodak Kaszuba, którego ród tutaj pochodził z Sikorzyna. Napisał hymn polski Józef Wybicki. W ręce nagi miecz. Świadczy o waleczności ludu tu mieszkającego. Znak V to znaczy Wiktoria i znak Solidarności. Stworzeni do zwycięstw, nie do klęsk. A więc patriotyzm. Podsumowując, cztery cechy, które pozwoliły nam od prawieków gospodarzami być, a więc religijność, pracowitość, konsekwencja i upór oraz patriotyzm. To symbolizuje właśnie ten pomnik Światowida.
W Szymbarku, najbardziej odlotowej miejscowości Kaszub, znajdują się także inne ciekawe atrakcje. Między innymi dom Sybiraka, dom trapera kaszubskiego, ale z Kanady, dawna chata kaszubska, bunkier, zabytkowa lokomotywa czy niewielki browar. Ale to już zupełnie inna opowieść.